Hej, witajcie, montujemy dzisiaj kolejny klimatyzator pod tytułem Gree Bora, tym razem dwa i pół kilowata, ale w związku z tym, że urządzenie jest Wam już znane, bo pokazywaliśmy je w naszych poprzednich filmikach, no to będzie to taki bardzo przyspieszony film z tego montażu. Generalnie chodzi o pokazanie tego, w jaki sposób poprowadziliśmy instalację. Bo mamy dzisiaj temat o tyle skomplikowany, że przechodzimy z sypialni przez kuchnię na balkon, po to, żeby sąsiedzi nie widzieli. Także nie obserwujcie, <laughs> gdzie wchodzę, na którym piętrze, gdzie to jest montowane. Potem Wam pokażemy co i jak. Pokażę Wam teraz, jak to zostało mniej więcej rozwiązane właśnie w środku. Tak więc mamy naszą jednostkę wewnętrzną. Jak mówiłem, jest to Gree dwa i pół kilowata model Bora. Tutaj schodzimy sobie korytkiem z rurkami i w tym miejscu przechodzimy przewiertem do kuchni. Tutaj przechodzimy do kuchni i z kuchni idziemy na balkon. No i tutaj wychodzimy sobie już z kuchni i wchodzimy do jednostki zewnętrznej, a jednostka zewnętrzna ustawiona na specjalnych nóżkach. Nie wkręcamy jej w balkon, nie ma takiej potrzeby. No i tak sobie oto tutaj stoi. Witam Was dzisiaj z Chorzowa, gdzie jesteśmy na montażu jednostki, jak widzicie, mam nadzieję za mną. Jest to Gree, Gree model Bora, który jest Wam już znany. Jednostka wewnętrzna powieszona tutaj na tej ścianie. Tutaj oczywiście jakieś meble, więc to jest niedomalowane. Sypialnia jest niewielka, jakieś dwadzieścia niecałe metrów. Także tutaj mamy jednostkę. W korytku mamy zrobiony przewiert i jesteśmy na balkonie. Idę, idziemy teraz na balkon, pokażę Wam, jak to tam wygląda. No a na balkonie, jak Wam mówiłem, przechodzimy przez ścianę, idziemy sobie korytkiem w dół i w tym miejscu będzie postawiona jednostka zewnętrzna, która właśnie jest skręcana. Michał podłącza nam elektrykę, w tle wchodzi pompa próżniowa, robimy próżnię w rurach. No i tak to w skrócie wygląda. Także bierzemy się dalej do pracy. No i tak wygląda efekt końcowy.
Czołem, witamy Was dzisiaj ponownie. Gdzie my jesteśmy, Michał?
W Rudzie Śląskiej.
Ruda Śląska i będziemy montowali kolejne Gree e, Bora, model trzy i pół kilowatowy. E, także w wielkim skrócie pokażemy Wam ten montażyk. Miłego oglądania. Jesteśmy już na górze, udało nam się wnieść. Pokażę Wam tylko, jaki mamy widok. Dosyć mocno ciekawy. Fajna taka panorama Rudy Śląskiej. Gdzieś tam w tle widać autostradę. A tymczasem cóż, no biorę się do montażu, bo czasu jak zwykle mało, potem jeszcze mamy masę roboty, więc pokażemy Wam już efekt końcowy. Ściana, którą Wam przed chwilką pokazywałem, to jest ściana, na której będzie wisiał split. Jesteśmy właśnie po przewiercie. No chwilę nam to zajęło. Tutaj właśnie wyszliśmy. W sumie pierwszy raz widzę tą dziurę na oczy. Z tego miejsca pójdziemy w górę korytkiem, korytkiem pójdziemy w tamtą stronę i ponownie zejdziemy na dół po to, żeby jednostkę usadowić gdzieś w tamtym miejscu. Jakoś to pójdzie. No i tak to już wygląda na zewnątrz. Rach, ciach, ciach i jednostka zewnętrzna postawiona tutaj w tym miejscu. Poszło nam to w miarę sprawnie, chociaż no, przebieg nie należał do najłatwiejszych. Natomiast no, jakoś to nam wyszło. E, urządzenie fajne, jak widzicie, urządzenie zamontowane jest w dosyć e, ciekawym miejscu, dzięki temu powietrze będzie wywiewane na korytarz, więc mamy duże, duże prawdopodobieństwo, że będzie wychłodzona także pozostała część tego e, fajnego mieszkanka. Kolejny montaż, tym razem Bora w Tychach. Tutaj będzie wisiała jednostka wewnętrzna, no i przewiert widoczny w tym miejscu. Jak widzicie, zaraz ściany nam się nie pokrywają. No a jednostkę zewnętrzną ustawimy na balkonie. Tak to wygląda już na efekcie końcowym. Korytko, korytko w dół. No i powoli kończymy ten montażyk. Jednostka zostanie tak umieszczona, żeby nie zabierała miejsca na balkonie.